Wiele osób chce zacząć grać w karty Pokemon, ale nie wiedzą jak. Ja jestem graczem stosunkowo nowym, bo gram tak, nie wiem, może od roku regularnie. Dzisiaj, jako taki jeszcze laik w sumie, no bo to tylko rok, pokażę wam, a raczej powiem, jak zacząć grać. Jak ja zacząłem przynajmniej. Jak zdobywać takie itemy, jak zdobywać takie inne rzeczy. Dzisiaj wam to wszystko opowiem. A przy okazji otworzymy sobie ETB-ka ze Stellar Crowna, takiego o, nowy secik, także zapraszam. Dobra, odpakowałem sobie ETB-ka, wygląda on tak, no ale wiecie, jak wygląda ETB-k, nie? To tam nieważne. To jest bardzo dobry zestaw, żeby zacząć grać. Macie tutaj ulotkę tam z kartami, jakie są w tym secie, ale to tam nikogo nie obchodzi. ETB-ka oczywiście takiego o, możecie sobie kupić na sklepie boosterpoint.pl z kodem vodeq5 i będziecie mieli wtedy 5% zniżki na taki oto zestawik, także zachęcam bardzo serdecznie do kupowania. I tak, mamy tutaj 9 boosterów, które mogą wam posłużyć do zbudowania swojej pierwszej talii. Mamy kostki, które też są bardzo przydatne. O, proszę bardzo, tak wyglądają. I tak, ej, co jest? W tym secie jakoś inaczej zrobili. Jest Noctowl jako promka, jest elegancki. To też bardzo grywalna karta jest ogólnie. I zrobili, że przekładki są razem z nim. A to ciekawe, nie było tak wcześniej. Koszulki bardzo fajne, chociaż nie najlepsze, jakie widziałem, ale też są spoko. I energie. Energie do talii są bardzo przydatne, także warto to mieć zawsze. I tak, patrzcie, jaką sobie matę w ogóle kupiłem ostatnio. Taką z bianką, kurde, elegancka jest, co? No ja myślę. Jest elegancka ta mata jak najbardziej. Otwórzmy se boosterki, co? W ogóle nagrywam w innym miejscu niż zwykle. Ale wracając do grania. Swoją przygodę zacząłem jakoś rok temu właśnie. I na początku, ja ogólnie mam taki problem, bo ja mieszkam w mieście, w którym bardzo ciężko było o ligę Pokemon. I dopiero od roku jest liga Pokemon tutaj. W waszym mieście prawdopodobnie jest, bo w większości miastach w Polsce są jakieś tam ligi Pokemon, do których można śmiało iść. Możecie sobie znaleźć na pewno. Po prostu wpiszcie sobie Pokemony i wasze miasto i raczej wam wyskoczy. I o, pierwsza paczka w ogóle Sparkling Crystal Ace Spec. Wow, ej, to jest fajny Ace Spec w sumie. O, jeżeli użyjecie tego do Tera Pokemona, to ma koszt ataku o jedną energię mniejszy, także to może być przydatna karta. Mamy też Meltana i Archaludona. I patrzcie, jakie ładne energie są w ogóle w tym secie, bardzo ładne są. I tak, większe turnieje. Na większych turniejach jest większy fan. Mój pierwszy turniej, na który pojechałem, ale nie grałem, to były regionalsy w Gdańsku rok temu. Robiłem z tego nawet film, więc jak coś, to macie tutaj gdzieś w karcie, czy tu, nie wiem, gdzieś macie. No, regionalsy to jest bardzo fajna sprawa. W tym roku też będą i też w Gdańsku, więc jak jesteście z okolic, albo i nie nawet, to bardzo fajnie, warto jest się tam przejechać. Dużo youtuberów, dużo stanowisk i można patrzeć na graczy, jak grają. A tymczasem Applin, Carracosta i Garganacl EX. To jest taki bardzo tankowny Pokemon.
340 HP, tutaj atak, który służy do stalowania i o, tutaj takie o. I Carracosta w ogóle, Carracosta wróciła do karcianki po wielu latach. <laughs> To pierwsza karta. No, regionalsy bardzo fajna sprawa, są w listopadzie teraz, tak samo jak rok temu, tylko że 3 i 4, jak dobrze myślę, coś takiego chyba. Na pewno w tych okolicach, ale nie pamiętam dokładnie dnia. Regionalsy bardzo fajne, polecam. Ale wracając do zaczynania z graniem, no to musicie iść do swoich lokalnych lig, tam zapytać co i jak i raczej wam dadzą deki i takie inne rzeczy, nawet jak nie macie, nie powinno być problemu, przynajmniej u mnie tak nie było, jak zaczynałem grać, to ludzie bez problemu dawali deki, ale też raczej nie ma problemu, żeby sobie wydrukować po prostu na początek, no bo deki potrafią być drogie, znaczy drogie, no w innych karciankach są dużo droższe, ale wiecie, no nie każdy ma przykładowo 300 zł na dek, <laughs> więc lepiej sobie wydrukować na początku, nie będąc pewnym w ogóle, czy wam się spodoba ta karcianka. To myślę, że ludzie nie będą mieli problemu, jak pierwszy raz przyjdziecie, pierwszy, drugi, trzeci, ale zawsze też istnieje opcja kupienia sobie gotowego deku. Na przykład na Boosterpoincie jest wiele deków do wykupienia. O, Lilip! <laughs> Mam już tego Lilipa. Lilipa trafiłem właśnie na turnieju Pre. Pre to jest taki turniej przedpremierowy jakby. Carracosta. Pre to jest turniej przedpremierowy. Odbył się on już 14 dni temu na OTP, na Mistrzostwach Polski. Właśnie to było, o których sobie zaraz pomówimy też. I turnieje Pre są bardzo fajną opcją właśnie dla początkujących. To jest najlepszy turniej dla początkujących w sumie. Jeżeli macie okazję, to zachęcam na Pre przychodzić, bo tam dostajecie 4 albo 6 boosterów i macie sobie złożyć z tego talię. I wszyscy mają sobie złożyć z tego talię. I to jest nowy set, nikt tego setu nie powinien znać, chyba że widział liki. I to jest takie bardzo fajne, bo możesz sobie nowy set po prostu doświadczyć razem z innymi ludźmi i od razu grać tym nowym setem. Klink Ledian. I Lediana też miałem na pre. Dostałem talię właśnie z Ledianem i przegrałem 3 gry, wygrałem jedną. Nie poszło mi najlepiej te pre, niestety. Ale to było moje pierwsze pre w życiu. I no co, no dobrze się bawiłem, mimo to, że przegrałem. Na pre jest właśnie ta losowość, że nie macie pewności, czy traficie EX-a, czy coś ten. I właśnie ja nie trafiłem żadnego EX-a na moim pre. I leciałem tak bez EX-ów i w pierwszej grze chłop mi wystawił Terapagosa EX w altarcie. I ja sobie tymi Ledianami musiałem poradzić, <laughs> ale no, ubicie tego Terapagosa zajęło mi 4 tury, a on w te 4 tury skończył mi grę. <laughs> Więc niestety, jak nie macie farta, to może być ciężko, ale no wiecie, i tak jest fun, doświadczacie sobie nowy secik z ludźmi, jest bardzo fajnie. I byłem właśnie tam z ziomkami, z Poke Family, Poke Rodzinki TCG i właśnie Pokemucha na przykład. On trafił Joltika, takiego bardzo ładnego, bo w tym secie jest Joltik, i Galvantule EX, więc mógł sobie zrobić deck właśnie pod to. No i wiecie, jak ktoś nie trafił EX-a, a chłop ci wyskakuje z Joltikiem i Galvantulą EX, no to masz ciężko generalnie, nie? No, bardzo ciężko taki pojedynek wygrać, jest to nierówna walka, no ale cóż, no. Liczy się fun i takie patrzenie sobie na nowe karty. Jirachi nowy. Niestety jest bardzo słaby ten Jirachi. Ja bardzo lubię Jirachiego i Glass Trumpet to też jest grywalna karta. Comfey, Salazzle i Melmetal. Bardzo lubię Jirachiego, mam taką stronę z Jirachim w moim albumie głównym. A właśnie, chcielibyście zobaczyć może film z mojej kolekcji kart Pokemon? Bo w sumie nagrywałem ostatni taki update rok temu, czyli bardzo dawno temu. Jeszcze rok temu nie byłem na żadnym evencie pokemonowym, <laughs> więc... <laughs> Znaczy byłem na kilku, ale takich bardzo małych, więc nic ciekawego tam nie było za bardzo. A teraz moja kolekcja wygląda dużo inaczej. O, Buffaland, Pawmi i Drednaw i kodzik dla widza, proszę bardzo. W ostatnim filmie mogliście sobie... Wywaliło mi kamerkę. Już zaraz czyszczę pamięć, tylko ostatni booster. Kodzik dla widza i lecimy ostatni boosterek ETBK, bo sobie otworzymy jeszcze trochę boosterów. Poczekajcie, poczekajcie, tylko sobie zaraz wyczyszczę pamięć. Yamask, Revavroom, Lapras, Mienshao, Cyclizar, o, ten i Noctowl, grywalny Noctowl, także fajnie. Dobra, wracamy na wizję, witam, witam, mikrofon sobie poprawię. Na czym ja skończyłem? Nie pamiętam niestety. Ale byłem na OTP, właśnie, Mistrzostwa Polski. To jest taka tradycja coroczna, czekajcie. Mistrzostwa Polski to jest taka tradycja coroczna, polska. Nie jest to oficjalny turniej, nie liczy się do Mistrzostw Świata, do których też sobie zaraz przejdziemy. Nie liczą się punkty żadne ani nic. Ale jest to taki turniej bardziej dla Polaków po prostu stworzony jako tradycja. Tam od 20 chyba lat to jest nawet prowadzone. Ja nie wiem, nie jestem aż tak bardzo uświadomiony, bo to był mój pierwszy turniej OTP, Mistrzostwa Polski. Zająłem 56. miejsce na 130 chyba, ale Iron Bundle w ogóle fajny. Joltik i Cradily. Zająłem 56. miejsce na 103 chyba? 103? Czyli tak w środku stawki byłem. Nie poszło mi jakoś niesamowicie. Zrobiłem wynik 2-2-2, dwie wygrane, dwa remisy i dwie przegrane, ale mogę się pochwalić, że pokonałem w pierwszej grze na streamie oficjalnym z tego turnieju Taśka, czyli mistrza Polski obecnego, a czy nie obecnego, tylko wtedy był obecnym mistrzem Polski. Teraz poszło mu bardzo słabo niestety. Był nawet niżej ode mnie, ale no cóż, no zdarza się. Nie każdy... No bo generalnie karty to jest gra losowa przede wszystkim, no. Niestety, ale czasami szczęście może po prostu nie działać i no iść słabo po prostu, niekoniecznie z waszej winy. Medicham EX Full Art, wow, ale fajny. No niestety, ale niekoniecznie z waszej winy możecie przegrać jakąś gierkę, no bo są deki losowe, są deki... No każdy jest losowy tak naprawdę, no. Nawet jeżeli masz przemyślany bardzo dek, no to może ci coś nie paść, może ci jakaś karta nie wylecieć w odpowiednim momencie i możesz przegrać po prostu grę na jakiegoś totalnego nuba, którym jestem na przykład ja.
I właśnie przez to możesz stracić punkty. Sparkling Crystal drugi raz. Okej. Jest to grywalna. Ledian! Ej, tego Lediana też mam, też go trafiłem na pre. <laughs> No dobra, ale zawsze to double drop, nie? Też fajnie. I ostatni taki luźny boosterek, zaraz sobie przejdziemy do blisterków. No niestety, ale to jest gra losowa. Ja sam mam deck, no nie no, mój deck nie jest losowy. Ja gram Raging Boltem i Ogerponem, jeżeli ktoś by był ciekawy. To jest taki mój główny deck. No i on polega na tym, żeby się naładować i przywalić za milion HP. Po prostu tak ten deck działa. Jest taki bardzo... nie trzeba bardzo używać mózgu, więc jest idealne dla mnie. I sobie jakoś tam radzisz, nie? Przejdźmy se teraz do blisterów, które są takie z Dragonite'em, o, Porygon tutaj jest, tutaj jest Horsea, tutaj jest ten, jak to się nazywa? Roaring Moon. Fajny w ogóle, bardzo fajne holo. I Iron Thorns razem z Iron Handsem i Valiantem, Iron Valiantem. No, promeczki promeczkami, ale mnie przede wszystkim interesują boostery. Jest grywalna karta jedna w tych blisterach. Nie Raging Bolt, tylko Roaring Moon. To jest fajna karta grywalna, można tym jak najbardziej grać, ale to możecie sobie sprawdzić później. A tymczasem tutaj takie Jirachi, Lechonk, Briar, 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 ej, full art Briar, tak, właśnie ją chciałem dropnąć, tak jest, bo to będzie bardzo przydatna karta do mojego deku. Ta karta robi takie coś, że jeżeli przeciwnikowi zostały tylko dwa prize cardy, to wtedy, jeżeli użyję tej karty, tego supportera, to biorę jednego prize carda więcej, więc jeżeli zostały mi trzy prize cardy i pobiję mu EX-a, to wygrałem grę. Więc jest to bardzo fajna karta. I oczywiście efekt działa tylko na Terastallize Pokemony, czyli dla mnie jest idealnie, bo ja mam Ogerpony w moim deku, a Ogerpony są oczywiście Terastallize. Niekoniecznie musiał być to full art oczywiście do grania, bo każdy art jednej postaci robi to samo, chyba że to jest inny set, no to wtedy może być trochę inaczej, ale jednak, no fajnie mieć full arcika, będzie to większy flex w deku oczywiście. Kofu w ogóle też jest bardzo mocną kartą, uważajcie na turniejach, jak będziecie grali. Iron Boulder, Briar kolejna i Raging Bolt. Dobra, czyli już mam przynajmniej dwie Briar, bo nie pamiętam, żeby wypadły mi jakieś inne. Także myślę, że już mi starczy, bo w sumie Briar to można grać tylko jedną w deku, no bo co, no. Briar efekt używasz pewnie tylko raz, tak naprawdę. Bo efekt Briar działa tylko, kiedy przeciwnik ma dwa prize cardy. Taka sytuacja raczej się zdarza na jedną rundę. Rzadko się zdarza, żeby to trwało dłużej. Reshiram, Swalot, Togedemaru, Dipplin, Scorbunny i Galvantula EX! Jest! Właśnie to chciałem dropnąć też. Dobrze, ale mi fajnie dropi. Tak jest. I to jest w ogóle nowa mechanika, nowy typ. Stellar tutaj jest użyty. Patrzcie, jakie rainbow ramki, tęczowe ramki. Słabo to widać trochę, ale kurde, no fajna ta Galvantula. Dobrze, dobrze. Wiecie, że ja uwielbiam Unowę, także każdy drop Pokemona z Unowy mnie cieszy. A Galvantula jest też silna, bo Galvantula EX należy do całkiem przydatnych Pokemonów. Myślę, że jakieś deki na to powstaną. Na pewno. Pewnie już powstały, no bo ten set ma już na chwilę obecną, kiedy to nagrywam, jeden dzień. Wczoraj wyszedł ten set. Więc no na pewno coś już powstało, na pewno ludzie grali. No, Mewtwo, Lacey, Celebi, Eldegoss, Gulpin i Noctowl. Grywalny, fajny. Takie mi blistery zostały jeszcze. Otwórzmy se je, o, proszę bardzo. Mamy tutaj promkę z Tinkatonem. Bardzo lubię Tinkatona. I z Latiasem. Latiasa lubię jeszcze bardziej. Także kurde, no promki w tym secie są bardzo fajne. A w najnowszym secie Burning Sparks, który wyjdzie w listopadzie, ale już preordery chyba można składać, także jak coś to zachęcam. W tym najnowszym secie, który wyjdzie w listopadzie, będzie można sobie kupić blistra z Quagsirem. Quagsirem Holo Promo, także no to będę musiał mieć koniecznie. Bo jak wiecie, uwielbiam Woopery, uwielbiam Quagsire'y, to są moje ulubione Pokemony. No i co? I ostatnie 6 boosterków, nie? Lecimy, marker zostawię. A właśnie, marker, a tabletki mi też tutaj latają, no nieźle. Marker. Marker mam po to, żeby dawać wam podpisy. Bo w ogóle bardzo miło mi jest, kiedy podchodzicie na jakichś eventach do mnie i podpis bierzecie. Kurde, świetne uczucie. Pozdrawiam wszystkich, którzy podeszli do mnie kiedyś i wzięli sobie podpis albo pogadali po prostu. Było trochę takich osób na OTP, na Polish Card Show, na którym też byłem. Kurde, bardzo fajni, bardzo fajne interakcje z widzami. Dzięki. O, i Crispin. Crispina Full Art trafiłem też na pre. I Crispin jest bardzo dobrą kartą ogólnie. Alchemy, no. Crispina myślę, że będą grali ludzie, bo Crispin jest bardzo dobrą kartą. On robi takie coś, że szukasz dwóch różnych energii różnego typu i jedną sobie bierzesz do ręki, a drugą przykładasz Pokemonowi po prostu, do Pokemona po prostu sobie przykładasz. Także dzięki niemu możesz dołożyć przynajmniej dwie energie podczas jednej rundy do jednego Pokemona, co jest bardzo fajną opcją. Pominąłem kartę Veluza, nienawidzę tej Veluzy, bardzo silna jest ta Veluza. Pansear i Crispin Full Art jest! Wrócił do mnie, a ja go oddałem, bo ja się wytradowałem z jakimś ziomkiem. Jest! Wrócił do mnie ten Crispin, tak jest. Bo mi się ta karta bardzo podoba ogólnie. Crispin jest super. I ja oddałem chłopu, bo ceny na pre-card są dużo wyższe, więc trzeba korzystać jakby, nie? I ja dałem jakiemuś ziomkowi właśnie tego Crispina, a on mi dał Ogerpona i Metagrossa, bo wtedy Crispin był więcej warty, więc można robić takie trady bardzo opłacalne, dla nas oczywiście, bo teraz Crispin nie kosztuje dużo, on teraz 7 euro stoi pewnie, a wtedy kosztował 15, <laughs> więc kurczę, no idealnie wrócił do mnie. Bo ja sobie pomyślałem wtedy tak, że teraz go oddam, a sobie odkupię, wiecie, na jakimś evencie za pół ceny.
No i nie muszę, bo mi dropnął, także elegancko. Grand Tree znowu! Znowu powtórka, przecież Grand Tree też mam. Grand Tree też dropnąłem, no dobra, ale fajnie. <laughs> Będzie na oddanie. Grand Tree to jest bardzo grywalna karta również. Jakieś Charizardy będą tym grały, jakieś, nie wiem, jakieś deki, które ewoluują. Ja nie gram dekiem, który ewoluuje, więc mi to nie jest za bardzo potrzebne, ale na pewno jedną sztukę chcę mieć na wszelki wypadek, no bo nie wiadomo, czym będę grał w przyszłości. Fajnie mieć zawsze taką kolekcję, teraz sobie zbieram właśnie Ace Speki, wszystkie. Nie oddaję już Ace Speku, bo kiedyś oddałem właśnie Unfair Stampa i mnie to boli do dzisiaj troszeczkę. I tymczasem nie ma dropa. Mogłem nie oddawać tego Unfair Stampa, on kosztuje 10 euro, to nieważne. To jest bardzo użyteczna karta i bym mógł sobie tego poużywać nawet. Nie gram deckiem, co prawda, który tego używa, ale no chciałbym kiedyś pograć czymś takim. Ale najdroższym w ogóle Ace Spekiem aktualnie jest Prime Catcher z Temporal Forces, tak ten set się nazywał. Używam tego, niestety nie mam jeszcze swojego. W ogóle ten Ace Spec kosztuje 20 euro, nie? To jest bardzo dużo za Ace Speca i to jest karta tylko do grania, bo to nie jest jakieś ładne do trzymania w albumie. To jest karta dosłownie tylko do grania i kosztuje 20 euro. Dużo pieniędzy ogólnie. A tymczasem ostatni booster nam został, Stellar Crown. Ostatni booster Stellar Crown, ale na pewno nie ostatni na tym kanale. Sobie otworzymy jeszcze troszeczkę. Na pewno ostatni? Na pewno ostatni. Nie mam już więcej. Także kodzik dla widza, proszę bardzo, jeszcze. I lecimy. Dawaj Oshawott, daj nam dobre dropy, co? Oshawott, weź nam daj dropy, albo Bianca, albo Muszarna. Dajcie. Ostatni Last Pack Magic. I mamy Gossiflera, Electabuzza, Comfey, Eevee, Crispin kolejny, dobrze. Crispina warto mieć, 4 sztuki przynajmniej, bo naprawdę może się przydać w przyszłości. Tutaj Eldegoss, Graveyard, Meltan i uwaga, ostatnia karta. Dredno. Niestety bez dropa ostatnia karta, ale i tak opening uważam za udany, no bo mamy trochę Ace Speków. No co, no mamy Briar, chyba najbardziej się cieszę, Meltan, weź mi idź stąd. Briar to chyba najbardziej się cieszę z tej karty. Grand Tree, które już miałem wcześniej, ale nieważne. Galvantula, Garganacl, Lileep, Sparkling Crystal, Crispin, Medicham, Ledian i Sparkling Crystal. Także myślę, że to bardzo dobre, bardzo dobry drop rate ma ten set. Fajne karty, ładne karty, grywalne, jak najbardziej. No i co? To tyle. Nie wiem, czy trochę się nie pogubiłem w mojej historii z graniem, ale tam kiedyś wam dopowiem resztę, nie? A więc tak, jeżeli chcielibyście sobie kupić taki sam zestaw lub inny, zapraszam was do strony boosterpoint.pl, w którym możecie użyć sobie kodu vodeq5, który da wam 5% zniżki, także bardzo polecam. Jest bardzo elegancko, bardzo fajny sklepik, Oshawott też tam jest oczywiście. No i co? Ja już lecę. Widzimy się kiedyś. Nara.